Drogie Panie i Panowie Posłowie, informuję, że w dniu dzisiejszym odbędą się posiedzenia komisji. O godzinie 10:30 Komisja Etyki Poselskiej, Finansów Publicznych, Gospodarki i Rozwoju, Rolnictwa i Rozwoju Wsi. O godzinie 11:00 Nadzwyczajna do spraw zmian w kodyfikacjach oraz Komisja Zdrowia. O godzinie 11:30 Komisja Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej. O godzinie 12:00 Komisja Administracji i Spraw Wewnętrznych oraz Odpowiedzialności Konstytucyjnej. O godzinie 12:30 Komisja do Spraw Unii Europejskiej, Edukacji, Nauki i Młodzieży. O godzinie 13:00 Komisja Finansów Publicznych, Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa oraz Komisja Zdrowia. O godzinie 13:30 Komisja Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa. O godzinie 15:00 Finansów Publicznych, Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki. O godzinie 15:20 Zdrowia, o godzinie 15:30 również Komisja Zdrowia, o godzinie 16:00 Komisja Łączności z Polakami za Granicą oraz Komisja Obrony Narodowej. O godzinie 17:00 Komisja Finansów Publicznych oraz Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej wspólnie z Komisją Polityki Społecznej i Rodziny. O godzinie 18:30 Komisja Finansów Publicznych. Dziękuję.